No, mamy osiemnasta czterdzieści sześć. No, kochani, mamy drugi dzień świąt. Właśnie kotki dostały jeść. Dostały kiełbasy jałowcowej. Kochani, dostały jeszcze jakąś tam szynkę. No i o dziwo, nie wiem jak to się stało, przecież zup nie było. Pan Władek przyniósł korpusy. No więc korpusy rozdrobniłem. I zobaczcie, tu wyłożyłem na tackach. Mają kotki. Jak zwykle przyszedł klakierek, on za mną chodzi. Przyszedł z piwnicy. Tam jest ciotka Płaczka, zobaczcie. Co ja mówię? Tak, ciotka Płaczka. Tu jest chyba Niunia. Tu Misia. Misia już lepiej. A tu mamy Majeczkę. A tutaj mamy Basiorka. Basiorka. I, kochani, był tutaj Baribal. A jest Baribal. Ale zobaczcie, gdzie on wlazł. O, stary dziadek. Zachował się tak jak Zyzio. Wszedł na najwyższą półkę i tam widzicie te plastikowe po prawej na końcu półki. O, ja tam włożyłem, wyłożyłem chyba z kożuszka i chyba od pani Adrianny ten materiał, o, taki siwawy. No, a tu misieńka mi się pcha. Zobaczcie, ładnie wygląda, widzicie? Dostała tabletkę. Wczoraj dostała na odporność, dzisiaj dostała na odporność. Pogodna jest. Apetyt ma. Je ładnie, nie? Misieńka, pojutrze w poniedziałek jedziecie do pana Romańczukiewicza, prawda? No pojedziesz. No a ja jeszcze zrobię. Czekaj, misieńko. Ojej, ta misieńka, wisieńka. Czekaj, ja chcę... Chcę barybalka zrobić. O Jezus, no, jaka... No puść mnie. Puść mnie, no. O, o. Jezus, jak ona by chciała, żeby tylko się nią zajmować. Tylko nią się zajmować. No jak widzicie, czy właściwie nie jak widzicie, ale jak słyszycie, nie ma Chińczyka.
Bo Chińczyk był do tej pory zawsze na wichrowych wzgórzach. Siedział tam w liściach na zimnym. Czy deszcz, czy nawet minus jeden. Ale jak w dzisiejszym filmiku wam pokazałem, on się przeprowadził tam do rejonu Feliksa i Lali. Mało tego, on się wprowadził tam do domku ich. No Miczurin jest zaskoczony. I mówię, i co zrobisz? Drugi domek postawisz? On mówi, mówi, niech się dogadują. Jak znając Chińczyka, to on tam nie odpuści, on tam będzie siedział. O! Proszę, w las, ledwie się zmieścił. To jest specjalista właśnie. A nie z tej strony ma głowę. Muszę z drugiej strony. Przedtem tu siadał, zobaczcie, tutaj. Małe, ciasne i siadał tam. Się zwijał w kłębek i siedział. No, tu mu jedzenie położyłem, żeby miał, bo on tak za bardzo nie wchodzi pod jedzenie. A tu co to? O, kupa, no wiecie co? E, ty, ty się tutaj załatwiasz? Kolego? Co? To ci się nie chce zejść tutaj? Tylko się załatwiasz? Na półce? No wiecie co? Nie, to nie jest kupa. To jest... To z wymiociny są. Z sierścią. Tak, to zwymiotował. No, już myślałem, że jest niewychowany. No ale muszę wam powiedzieć, że przedwczoraj tutaj właśnie wyłożyłem kawałek tego kożuszka z, z owcy i patrzę, pełno moczu. No, któryś potraktował sobie to jako miejsce, żeby się wysiusiać. No kurczę, mówię, no co za kocur, który to taki niewychowany, któremu się nawet nie chce pójść i zrobić siku. Tutaj do kuwety jednej albo drugiej, albo na dwór. No wiecie co? No trafiają się czasami takie indywidua. No.
Niunia za mną przyszła. Przyszła za mną i zaraz pójdzie, jak będę szedł. A, a ta już, już chodzi. Misia. Już. Już humor odzyskała. Jeszcze oczka za, ci zakropię na koniec. Zakropimy ci oczka. Tylko jeszcze pójdę na dwór. Zobaczymy, co tam na dworze się dzieje. Nie. A Majeczka. Mili nie widziałem. Gdzie ta Mila jest? Ona siedzi może w którymś tym domku. Zdaje się, że tutaj kiedyś była Mila. Nie widzę. Majeczka. No to co tu? Saszetka jedna spadła? Tak. Jedna spadła. Dobra, włożymy. <clears throat> Pójdziemy na dwór. Lampkę mam. Mam bardzo dobrą lampkę, kochani. Za czterdzieści złotych od Miczurina. O, z takim odchylanym. Także można i tak, i tak. I to jest przełącznik tu w rączce. Bardzo wygodna lampka. Podaję, gdyby ktoś chciał sobie zamówić ją. O, za bardzo tak nie widać tych napisów. O, to zobaczcie. Można potem zamówić. I to jest model T S T S, a choroba sześć osiem dziewięć, sześć osiem dziewięć, T S sześć osiem dziewięć. To jest taki model. Kochani, na Allegro szukajcie i kupujcie. Naprawdę będziecie zadowoleni z takiej lampki. Praktyczna lampka, jak nie wiem. Ja miałem inną, to bratu wydałem na wieś. O, niunia biega. Niunia biega. Tutaj nic nie ma. Tu jest pusty domek. Tak. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy jest pusty.
Wygląda, że, że pusty. No nie wiem, może jeszcze kotki nie układają się do snu. Że jeszcze nie ta pora. Dopiero siódma godzina. Wiaterek jest. Trochę to dzwoni. Te nasze dzwoneczki chińskie. Gong. Na wiatr. No nie ma szramka, ale muszę wam powiedzieć, że szramek dzisiaj po kolacji wychodzę, a on w piwnicy tam z tego kartonu, w którym siedzi Gacuś z klakierkiem wyszedł. Wołałem go, ale zaraz poleciał do dziury i na dwór poleciał, ale wygląda, że przychodzi. Tutaj nie ma. A tak. Zobaczymy. Za pięć siódma. Dwa i sześć stopnia, kochani, jest. Jak widzicie. No, to dzisiaj będzie. O, pieszczoch! Kiciulek. Wróciłeś? Gdzie byłeś? Wrócił pieszczoch. No, pieszczoch do bocianówki nie wchodzi. On jednak, on jednak woli na zewnątrz. Co, niunia? O, co tam było? O, natknął się na cienkiego bolka. A tu co za wiaderko? O, oj, tutaj korpusy zostały. Muszę dzwonić do Zygmunta, że tutaj wiaderko zostało z korpusami. Do Zygmunta, żeby nie uciekł mi. Wypych jest, wypych. No. Pan Zygmunt.
Tak.
No panie Zygmuncie, ale tu wiaderko z trzema korpusami pełnymi zostało. Mówiłem panu, że jest na tutaj na, yy, na ławce przy bocianówce.
Gdzie?
Pan wziął tylko te ochłapy.
No to dobra, to ja, ja podejdę tam i wezmę to, nie?
No.
Dobra. Na tej ławce na zewnątrz, tak?
No ja tutaj jestem.
A dobra, to ja idę tam, nie?
No.
Dobra, dobra.
No. Się z panem Zygmuntem też dzielę, bo on tam się opiekuje kotkami u siebie, takimi wolno żyjącymi. Także jak mam więcej korpusów, to jemu też daję. A jak drapią, a jak drapią. Jak drapią. Mówi, że te koty, które tam karmił, to na początku były takie dzikie. Mówi, a teraz to one po prostu czekają. Mówi, na jedzenie. O, idzie pan Zygmunt. No. Ja panu mówiłem, ja byłem przekonany, że, że pan wie.
Nic mi pan nie mówił.
O, mówiłem, tylko pan może jakoś nie słuchał tego. Pan się...
Nie, no i poszłem za panem jeszcze tam, mówię, wszystko, wszystko.
Ale to wcześniej, ale to wcześniej mówiłem panu, że <coughs> tu są korpusy trzy. No to pan mówi, że idzie, ale przyszedł pan i się pan skupił na tamtych kościach.
Dobra, wszystko załatwione, gra. Dzięki bardzo.
No. No dobrze, że zauważyłem, zanim pan odjechał, bo już, bo już siódma się zbliża.
Dobra, dzięki bardzo.
Dobranoc, panie Zygmuncie. A, Majeczka nasza. Majeczka, kiciulka. No, nie ma katarku. Dobrze się czuję. No kochani, ten filmik robię tym Huawei Pro Huawei P czterdzieści Lite. No on robi piękne zdjęcia. Kolory pięknie. W ogóle rozświetla. Prawdopodobnie cztery piksele się składają na jeden piksel. Stąd później, mimo że na przykład oświetlenia nie ma, to on jakby doświetla, rozjaśnia. A. Ten klakier to, to imię chyba trochę nie pasuje, bo klakier to raczej był złośliwy z tego filmu. A on jest taki wesołek. Towarzyski przede wszystkim, lubi się bawić. Zaczepia te młode kociaki. Taki rodzinny jest bardzo. A, proszę.
Nie? Wiaterek jest, dzwonki dzwonią. Romea nie widzę. O, o. Na drzewa wlatują. No, szramek i cienki bolek. No, prawie trzy stopnie, kochani. <coughs> Czyli temperaturę mamy jak w lodówce. A koty... O, szramek jest. Gdzie byłeś, szramek? Idź tam do bocianówki, tam jedzenie jest. Idź, kiciulku. Źle się czujesz, co? Przejadłeś się? O, zobaczcie, jaki baton. Baton gruby. O, jaki wielki. O. O, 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 o. Szramek. Proszę. Jaki domowy kot. A już tak mi za skórę zachodził wcześniej. Kochani. A tu co mamy? Kto tu jest? To jest chyba Murzynek. Który ty jesteś? Ty jesteś Kleofas? Kleofas. Kleofas jest. No przyszedł Kleofas tutaj. Proszę, i Murzynek przyszedł. A tam jest chyba ciotka wesoła. Ciotka, to ty? Kiciula. Ciotka tu. A przyszła za mną. Tam jeszcze gdzieś jest Julcia. Ona też czeka. Za mną poszła na dwór. I zwykle zawsze czeka, jak ja będę szedł z powrotem. To nie wiem, gdzieś ona zawsze siedzi, ale usłyszy mnie i tego. Oj, cienki Bolek chce się z niunią bawić. Zobaczcie, no. He, ten cienki Bolek to nie jest taki stary. O, o, mówię, Romea nie ma. Nie ma Romea. Tu jest zguba nasza. A co ty tu robisz? A ja cię szukałem. Nie było cię w bocianówce. Najedzony jesteś? Nie chcesz jeść? Romeo. Romeo po prostu już prawie cały tydzień to jest Poza pokojem. W ogóle nie przychodzi na górę, kochani. On siedzi w bocianówce cały czas. A tu co tu? Żywice. O, żywice. Znalazł żywicę. Tak wącha. Także on został tutaj. Tak to przychodził godzina dwudziesta druga gdzieś do bocian, tego, do pokoju. Najadł się, pospał, nawet przychodził do mnie do łóżka, pod pachę mi się kładł. No a jak, jak nie było jedzenia, był głodny, to normalnie na łapki mi rozkładał na klatkę piersiową i patrzył w oczy, że jeść. To już wiedziałem, że Romeo chce jeść. No ale jak nie, nie zwracałem uwagi, to poleżał, poleżał, później zaczął mnie podszczypywać. No dzika nie ma, kochani. Świece. Tutaj gdzieś cztery dni temu to był kotek taki mały, czarny jak niunia. Nawet na trzy kroki podeszłem. Zobaczcie, jak samochody jadą jeden za drugim. Minęła godzina dziewiętnasta. No i jadą. Mamy dziewiętnasta pięć. Widzicie? Ile samochodów? Tak gdzieś kiedyś orientacyjnie liczyłem, to doszłem do wniosku, że gdzieś koło czterdzieści samochodów tutaj ciągle stoi. No personelu jest, kochani, całego dwieście czterdzieści osób, ale to są personele dzienne, zmianowe. dwieście czterdzieści osób. To tak na zmianie to z personelu jest gdzieś, gdzieś zawsze pięćdziesiąt osób. Nie? To niech tam nie wszyscy samochodem, niektórzy z kimś, to te czterdzieści samochodów się uzbiera. W sumie parkingu nie ma jako takiego. To tak stawiają gdzie się da. Co pieszczoszek? Oj, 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 pieszczoch. Jaki ty też grubas jesteś, ho, ho. Jesteś grubas. Nie? Jaki ładny. Czarny jak, jakby z komina wyszedł. O, cienki boleczek. O, no, cienki bolek większy od jest od, od pieszczocha, większy. Tak porównywałem, no ale pieszczoch jest młody kot, a tamte to już jest stary. O, to dwa takie przyszły zza płotu. Szramek ten. O, też baton taki. I cienki bolek też baton.
No a co? A gdzie Albinka jest, kochani? Musimy Albinki poszukać. No Chińczyka to już nie mam co szukać, bo on tam siedzi na pewno w domku tego Miczurina. No ale nie ma Albinki. Być może, że ona jest w środku któryś z tych domków. O, przyszedł Romeo. Przyszedł Romeo. Jesteś Romeo? Jesteś? Tak, Romeo, musimy poszukać Albinka, gdzie jest. Bo jej nigdzie nie widzę. Zaraz ją poszukamy. Ojej, Romeo, ty też na kolana? Też się stęskniłeś? Oho, ho, ho, no. No zobaczcie, widzicie? Widzicie go? On też. Też bidulek. Niekochany? Romeo kochany. No, wszedł sobie. Tutaj, dobra. O, zobaczcie, misia podjada. Widzicie? Ma apetyt. Mięska jest. Kotek jak się przegłodnieje, pochodzi, pobiega, pośpi, to schodzi i jedzonka sobie podje. sześćdziesiąt jeden, dwanaście, jeden. No a ja szukam Albineczkę. Ona zwykle tutaj w tych domkach drewnianych sobie wybierała do spania. No, tutaj najczęściej była, ale nie ma teraz. Zobaczymy domek niżej. Czy jest tutaj? Wygląda, że nie ma tutaj też. Haha, to niespodzianka. Gdzie ta Albinka poszła? Gdzie Albinka poszła? No, zobaczymy tutaj. Haha, jest zguba. Haha. Albineczko, a my cię szukaliśmy, kiciulko. A ty tutaj jesteś. Ha. No widzicie. O. U. Które tam się ganiają tak? Które się tutaj ganiają? Po dachu. A. Ty się ganiasz? Cienki bolek i...
I ciotka Płaczka. No, po dachu się pogoniły. Widzicie? O, ciotka Płaczka to z nią nie ma żart. Chodź, kiciulka, chodź. Chodź, niunia. Chodź, kicia. No, chodź. Cienki bolek. No, ona jest taka, że ona się nie da. Ona leje. Któryś przekroczy dystans społeczny tak zwany, znaczy długość jej łapy, w zasięgu jest leje. I ona tam bez uprzedzenia wali. O, Albineczka, gdzie idziesz? O, poszłaś? Kicia? Wypłoszyłem cię? Co, niunia? Kiczka? O, a w różach klakier. Ha. Klakier, wychodź stamtąd. Ten klakier to jest takie duże dziecko, kochani. Duże dziecko. O, i misia też przyszła. O. No jest. Czyli zguba się znalazła. Nie ma co szukać. Idziemy. Ach, kurczę. Kochani, no zimno na tym dworze, kurczę. Jeszcze muszę ci oczka zakropić. Zakropimy oczka. Profilaktycznie. Nie. Bo trochę łzawisz. Niunia. Pani się Wanda o ciebie pytała. No, co z Niunią? No. Pani Adrianna też się pyta, co z Niunią. Czy tabletkę dostała, czy nie dostała. No, pani Adrianna się pofatygowała z Niemiec, przysłała leki. No, kochani, opatrunki. No, pani Adrianna to jak jakaś apoteka. No. Nie? No, zaraz ci zakropię oczka. Skończymy ten filmik. No to dobranoc, kochani.